Siemano, siemano kocury, tak sobie siedzę i myślę, że pewnie większość z was miała kiedyś jakąś kolizję, nie z waszej winy. Ale jeżeli ktoś nie miał, to ja tego doświadczyłem i bardzo nie polecam, bo zawsze przy tym jest dużo ogarniania. Czy to właśnie na miejscu od razu dogadywać się z gościem, lawetę ogarniać, mechanika zaraz, części szukać, później mechanik coś spieprzy i trzeba martwić się, ojeju, poprawiać. Masakra. I tutaj z pomocą może przyjść właśnie nowa opcja na Mubi, bo oferuje pomoc w razie kolizji. Dzwonicie na jeden numer i macie załatwione to wszystko i postawiają wam ogarnięty, wyczyszczony samochód. Wystarczy, że macie polisę na Mubi, wbijecie w pierwszy link w opisie, wypełnicie formularz i możecie korzystać z tej opcji za friko.
Siemano ziomeczki, ale to nowy odcinek.
No właśnie.
No to siemano ziomeczki.
Okej.
Siemano kocury, właśnie sprawdziłem na telefonie test na obecność CO2 w układzie chłodzenia, no bo...
Masz taką aplikację do sprawdzania takiego?
Nie, ale zobaczyłem na YouTube'ku poradniczek. No silnik jest zimny, po testach trzeba sprawdzić, czy uszczela jest wywalona, czy nie, bo pojawiły się pewne obiekcje, że tak.
Bo robi duże ciśnienie, kurde, w układzie i wywala płyn korkiem i kurde, i chyba za duże to ciśnienie jest.
Bo robi... Tak. Tak, tak.
To ty tam rób, a tutaj jeszcze pojawiły się właśnie takie wody różne, a więc ja sobie tutaj zrobię tak o.
Myślisz, że to najniższy punkt?
I woda ucieka. Mniej więcej.
O, ale działa po myciu.
Nie no.
Patrz, patrz, patrz. Ty, ale może to ma jakiś swój obszar pracy.
Gdzie ty?
Patrz. No weź zgaś. O, bąbelki poszły. Gaś, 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 gaś.
Państwa uszczele jest git. <laughs> Albo głowica, nie?
Szelagi.
Po prostu.
A ja pierdzielę.
<laughs> Typy co uturbili człowieku projekt.
Silnik z uszczelą. <laughs> O kurna, ty. Dobra, dawaj korek, zakręcamy i jedziemy z tematem. Odpalamy to gówno? Katujemy? Dobra, do zoba.
Dzień kolejny, sprawdźmy w ogóle przed nami, czy to odpali po, kurde, paru dniach. O! Zanis majślaka.
Ty, ale temat jest też taki, że nie powiedzieliśmy, co robimy.
Krótka piłka, kurwa. Kończymy ten słupek, bo co innego. Mamy nowy projekt, więc nie ma co oszczędzać tego silnika. Trzeba skończyć, no.
No,
Chłopaki mają takie postanowienie, że jeden słupek na jeden odcinek.
No to w sumie chyba wspominaliśmy.
tak, no to ten w sumie już wychodzi na drugi. Ale jakby nie patrzeć, to jeden słupek na dwa odcinki to też dobry wynik.
Nie ma co szkodować. No, całkiem.
Ogarnęliśmy gościa, który ma dobry słupek i zmieni nam ten silniczek, także w sumie spoko sprawa, bo możemy ten bez obaw wystrzelić. Pagnali pany, będziemy strzelać z korby dziś!
Olejek jest? Torbem.
Yeah!
Kurwa, jesteśmy na miejscu. Listki, żwirek i beton. Kapeć będzie smalony. Bez chłodzenia, 2T.
Paliła się laska troszeczkę.
A co ma się nie spalić? Nalewajcie, dawaj palaka.
Ale klekot.
Ja patrzę, jak tam felga z drugiej strony.
Normalnie. No. Już. Czekaj, czekaj.
Aj, kurwa, no.
No i co?
A rzecz, ją porysował.
No jak?
Patrz, Kamerun, jakie życie jest piękne. Kiedy, kurde, robisz projekt, pakujesz w niego kasę, robisz, żeby było ładnie, fajnie, zgrabnie i dobrze. I w drugim odcinku strzelasz ze słupka sobie. Jest, dobrze jest.
Jest jedno wymaganie. Od razu odcinasz to gówno. Nie, nie brzmi tak, jak powinien. Strzela, ty! Ale jak strzela gówno. A czemu on pojechał na szutry, a nie na ten beton? Zara, filtr stożkowy, git.
A, no.
Cała klatka, git. Wszystko będzie git. Ten wodę.
A co tam, kurde, co się czaić?
A to nie miała być fura do jeżdżenia po asfalcie?
Chyba miało być.
Taka backyardowa, asfaltowa?
No coś miało być takiego.
<laughs> Idealnie się sprawdza tutaj. To miała być fura do jeżdżenia po podwórku. Miała się mieścić na podwórku w małych, ciasnych jakichś tych miejscach. No a że tak wygląda podwórko, no to już nie nasza sprawa, nie?
No. Jak jest?
Powiem ci tak.
O tak się właśnie to robi, <laughs> kurna.
Powiem ci tak, człowieku, że generalnie no miał być projekcik taki ładny, wiesz, wszystko spoko, pomalowaliśmy klatkę i ty tutaj, człowieku, wbijasz kamieniami wszędzie, sypie, człowieku, wszystko poobijane i ten finał projektu, to człowieku będzie taki o, jak to już będzie taki gruz zdezelowany, nie?
Ale słuchaj, właśnie to o to chodzi w motokotach, żeby robić coś na odwrót, żeby nie żałować.
Mówisz?
Robisz projekt, kicujesz i katujesz śmiecia, a nie tam, kurde, oszczędzasz i liżesz ty.
Mówisz, nie żałuj! Człowieku, wszędzie błoto, ja pierdzielę.
Jak jest git? <laughs>
Super. Temu mówiłeś, że ja będę mył. Spoko.
No.
Jak tam temperaturka, git?
Ty, olej jeszcze jest bardzo dobrze, H7 dych, nie?
<laughs> Jeszcze się nie rozgrzał.
No. Ale fajnie tak, kurde, sobie nie żałować takiego sprzęcika, cieszę się bardzo.
A.
Wow! <laughs> Ja pierdzielę, jaki gruz do offroadu, człowieku, ty!
Kamerun, baczność!
Zostaw mnie, kurde.
Oh yes!
Ej, ale przez ten odcinek ten dźwięk turbo, to mimo, że on jedzie tak samo szybko jak, nie wiem, jakiś inny gruz, to wygląda jeszcze szybciej, co?
To przez to skrzydło.
Oj, się chyba cieszysz, co?
O taka marchewa było, taka było, ty!
No.
Zatar! Panewa!
Zatar.
Coś na gaz nie reaguje. O, jest git.
Kurka wodna.
Kurka! Mam fotę na Instagrama, na motokoty wsadzimy, ludzie!
Pokaż.
Wbijać tam!
Oj, ale jakoś takim ciemnym wali z wydechu.
Coś ma. O, olej zapiszczał, ty, 120 stopni.
I bardzo dobrze! Tak właśnie ma być! Robimy 150!
Okej.
Gotówki nie ma, ty!
A ja myślę, co tak tłucze pod spodem, jak czwórkę wbijam i tak wiesz.
Gdzieś leży!
Wybuchła.
Szybko poszło, ty, szybko poszło.
O.
Oj! Skończył się! No nie!
Na pewno nie!
Sam zgasł!
Nie!
O, jest końcówka!
O.
To nie może tak być! Nie!
No, sam zgasł!
Nie!
Ale nie wiem, czy klema nie spadła, bo dosłownie wszystko zgasło, nie?
No! No!
Nie wiem, czy to coś nie z prądem, ty.
No!
Nie wiem, czy to coś nie z prądem.
Zwora!
O, bez kitu.
Zwora!
Może zwora, ty.
On musi działać jeszcze.
Ale strasznie coś łomocze. Nie wiem, czy to zawieszenie, czy wał, czy coś.
Z tyłu, nie? No. Czułem to też.
Ale tak łomotało, że człowieku podskakiwało wszystko i w ogóle myślałem, czy się zaraz nie urwie.
Tak.
Ale idąc twoim śladem jakby miałem wywalone.
Co robimy?
Czemu nie działa, tak?
Tak.
Nie ma prądu, tak? Czyli ewidentnie to jest wina tego, że gdzieś nie dochodzi prąd.
No, mniej więcej.
Ej, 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 ej! O tutaj jest skrzynka bezpieczników.
Dzięki za info. Wiem!
Nie.
Wiem!
Co, wiesz? Weź, kurna.
Straszysz ludzi! Rzep na ją!
125 stopni ma. No co klekoczesz, co? Z przodu musiało zawaliście wyglądać, człowieku!
Nie. No.
Czułem, że zeskoczyło, ty!
No tak, tak, tak.
Ale faza, ja pierdzielę!
Ale tak mega gładko, nie?
No, tak idealnie było, nie?
Trochę niech serio trochę stygnie.
Co ty gadasz w ogóle, ty?
Ile ma stopni?
135.
Pal laka na czwórce.
142.
142?
Tak.
To jest już sporo.
To zamknęło licznik.
Jest nieźle.
Ile?
Do 150 zamknęło licznik.
No i tak miało być właśnie, kurde.
To co, gasimy go czy dalej
Ej, weź, pokaż.
Tak, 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 tak.
palimy? Nie, testujemy wytrzymałość, ty! Cały odcinek, człowieku, na zamkniętym zegarze od oleju. Płomienie jakie walił, co?
No, szok.
Człowieku, normalnie się jarało z wydechu. To nie było tak, że strzelało, tylko <laughs> normalnie się jarało, ty!
Ogólnie patrz, jakby będzie zimno zimą i będziemy sobie jeździć, to będzie można sobie rączki ogrzeć, patrz.
No. A, no, no.
Ja pierdzielę, człowieku, jak to waliło, ty! Trzeba coś z nim zrobić, żeby on cały czas 150 stopni trzymał i takie ognie walił.
Ile?
130 stopni można upalać.
Dobrze.
O!
O?
Coś zaklekotało.
Tak, zaklekotało coś.
A co ma nie klekotać?
Ale chłodnica dymi.
Tak?
No.
Gdzie?
Skorka chyba, co?
Ej, słuchajcie, my nie
Nie.
Tutaj.
wiem, czy jest sens w ogóle teraz jakby chłodzić to auto. Dawajcie boostu. Człowieku, ty, ja w ogóle jestem w szoku, jak to auto sobie świetnie radzi teraz.
Dobra, wsiadaj i jedź, a nie tam.
Ale przewód, ty.
Nabrzmiały.
That's what she said. <laughs>
Czuję się jak Whistling Diesel, który człowieku zrobił sobie Skyline'a. Wydał na niego człowieku z 250 tysięcy na te dwa. I człowieku na przykład ciągał jakieś gówno tym. Moglibyśmy coś zrobić takiego, co? Jeśli chcecie, żebyśmy coś takiego zrobili, że na przykład podczepiamy traktor i ciągniemy traktor rurakiem, albo na przykład wyburzamy dom jakiś rurakiem, no to zostawcie oczywiście suba, łapę w górę i napiszcie w komentarzu, że chcecie coś takiego. Przypominam, zostawcie teraz subskrypcję. Teraz przez najbliższe 5-10 sekund nic nie będzie się działo specjalnego, także zminimalizujcie, kliknijcie suba, napiszcie komentarz między innymi, że właśnie chcecie i przechodzimy do jeżdżenia. O! A jaką on chmurkę puszcza piękną!
Chmurkę?
O, o, o. Nie, nie dodawaj gazu, nie dodawaj gazu. I poczekaj chwilę. I teraz bardzo powoli dodawaj gazu. O tak o. I niech się wkręci. Ja już człowieku rozpracowałem. Rozpracowałem ten...
O, ty!
Nie! Ale olejem capi, czujesz?
No, czuję.
No i właśnie pytanie. Czy wciągnie olej i się skończy? Czy po prostu się zagotuje i się zatrze?
Słyszysz to?
Oj, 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 oj!
Why are you running? Why are you running?
Nie dodawaj gazu, nie dodawaj gazu.
Nie daję.
Zostaw, zostaw. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. O, patrz jak zakopał fajnie.
Czekam. Oh yeah, o tak byczku. Bardzo mi się podobasz, ty ruraczku.
O, o, o!
Pięknie.
Aj kurwa. Ma bardzo ciężko, kurde, skubany już ty.
Tak?
No ledwo, ledwo już. Albo stygnie, albo kurde busta dajemy, bo nie wiem ty, co tu robić.
Ej, bo skąd tu się...
A, króciec chyba z głowicy tam z tyłu strzelił. Albo któryś wąż. Bo widzę, że tam z tyłu silnika wali.
Okej.
No ale to dla nas lepiej, bo szybciej się skończy. Odpalaj.
Nie dasz plusa, bo tam jest właśnie to gówno, nie?
Ale da się minusa. I właśnie wkręciłem na minusa, bo chcę...
Super, właśnie o to chodziło.
No ale ta nakrętka się wykręca. Da się na plusa. O. Nie wiem ile teraz wkręciłem, ale trochę. Czekaj. Albo to chłop tak agresywnie wjechał, albo naprawdę mu podkręciłem trochę tego pepu. Nie wiem, jak uważasz?
Ty, ciężko orzec w sumie.
Ale chyba trochę wariuje.
Gdzie?
Dawaj, dawaj!
O.
A co się stało?
Ty, no nie wiem, dymek puścił.
A, coś tam z tyłu chyba strzeliło.
Tak definitywnie.
A to może teraz właśnie puścił ten kruciec.
Może być. No ale co nam to zmienia?
Nic.
Ty, no nic no.
No, puścił, patrz, bo patrz, na zielonego nawaliło.
A no, skitu.
Patrz, człowieku.
O kurde, a...
Co to ty z olejem?
Szlam jakiś, ty chyba z olejem bez kitu.
Z olejem?
<laughs>
Masło! To gorące. No i co?
Haha.
No ale niespodzianka. Aha. Zaskakujące jest to, że to auto dalej sobie odpala, nie?
No.
Ile ma na oleju? 150?
Nie wiem, z 500 już.
Buja. O, poszedł, poszedł, poszedł.
Dobrze jest.
Ciekawe, czy coś widzi.
O nie!
Kurde, zgasł mi, zdusiłem go niechcący.
Weź!
Już klekotał!
Ale to nic nie znaczy.
Ale nie strzelił!
No nie.
No nie strzelił, ale już klekotał, już blisko.
Nie, myślałem, że szybciej klęknie. Jest kurde niezły. Że tyle śmigamy i 150 stopni olej ma. Kurde.
Cały czas.
No.
To człowieku, ten olej to już może ma z 200, nie?
Mogliby powiedzieć, że 500.
Że 500.
Oj, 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 ty.
Oju.
No nie wiem, ale dawno na pucharce, no.
No, na...
Gazu, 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 gazu! Aj.
Kurczy byk!
Nie widzę cię. O, widzę cię.
Czemu silnika tak się kopci dla jego?
Nie mam pojęcia, ale to już chyba olej.
Ty, a co?
Fu.
O, o! O!
Co?
Ty!
A co ty? Tłusty jesteś?
Właśnie o co chodzi?
Jesteś tłusty?
No w kij!
Czy to korbka?
O kurna.
Ty, no w kij! Ja wysiadam po rurce, dotykam, a ona jest tak tłusta.
Ej! Ej, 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 ej!
O kurwa.
Ej!
O ja pierdzielę, ty! Patrz, bo to spod korka zaczęło walić.
A tu!
W ogóle, widziałeś?
Kurna.
Jak się zaczęło ten, to spod korka waliło.
Tak, że z przodu, no.
Ale człowieku, no i to jest finał, człowieku, to jest finał tego silnika.
Tłusto! Dosłownie!
Ty, ale weź to teraz umyj, toż to brake cleanerem trzeba będzie wszystko tak omyć.
No, bez kitu.
Ciekawe jak turbo.
Jak turbo?
No.
No tam też jak z turba gdzieś kopciło. A, kopci się chyba.
No jak olej może na turbo szedł, to i temu tak się kopciło.
No, patrzcie.
O! O! Patrz!
Yeah.
Jak ładnie pod spodem, ty!
No dobra, no trzeba.
Nowiutka kurteczka dla jego.
Ej, no to co, musimy to pakować i jechać na swapika.
Tak jest.
Ale laczkę nie upaliliśmy, no.
Do końca.
Ale było blisko, bo już ten.
Dobra, jedziemy na swap.
Idziemy na swap.
To tutaj.
Tutaj? No, mamy placek od razu, ty. Tutaj lalka.
Na sprzedaż jest jak coś.
Okej. Tam lalka. I tu lalki.
Nic nie trzeba, cześć.
Nie.
Siema.
Co powiesz?
Jest to jakaś wada chyba fabryczna, bo tu kurde drzwi nie ma.
Wybrakowany.
No.
Ciągamy ile? Godzinka, dwie?
No i będziemy jeździć, nie?
No i git.
A właśnie, dawaj.
Musisz zobaczyć, czy dobrze kręci.
Dobrze?
A tu w ogóle kompresji nie ma. <laughs>
Nie. Czemu? A czemu tak?
Ale to czuję, że kupiliście, sami tego nie zrobili.
No jak nie?
Poważnie?
Ładne spawy?
Elektrodo bambusowo spawał.
Ja.
O tutaj, zobaczcie, o, tutaj widać dobrze.
Afrykański spaw podwodny, nie?
Tu się uczyliśmy spawać, a później tak już szło.
Nie wierzę tam, że... Panowie, ja kiedyś spawałem, jak Adrian. To są maszynowe spawy.
Ja to nadal nie wiem.
Maszynowe? Ja to oby setę walnąć, to jak maszyna lecę.
Tak.
Z takim spawaniem. O.
Koreczek drugi, tak?
Koreczek drugi pewnie przyda się, ale aż wydmuchało uszczelę tą, nie? Z korka.
To kurde dobrze tłok musiał rozwalić.
Ty, wiesz co? Nie wiem, jak będziesz ciekaw, to możesz zdjąć czapkę, zobaczyć, nie?
No to
Albo chociaż misę.
Nie wiem, jak przyjedziemy, to tworzymy.
jak czas pozwoli. No.
Adrian mówi, że korbę wywali, jak on zrobi swapa.
Więc nam to pasuje, idealnie. Na kolejny odcinek będzie super, nie?
Więc nam to pasuje. Tak, na następny odcinek kolejny słupek wysadzamy, także nie zapomnijcie o subskrypcji, bo właśnie wspominałem o tym wcześniej i teraz właśnie macie chwilę, żeby ją kliknąć, a także macie chwilę, żeby sprawdzić linki w opisie, tam na przykład jest nasz Instagram, na który dajemy fajne zdjęcia, jak na przykład to, gdzie BMA wali płomieniami, nie? Także wbijajcie na Instagrama, dzięki Adi, widzimy się w następnym odcinku z BMeczką, no i co? Pozdro, elo.